12 grudnia 1893 roku w chłopskiej rodzinie w Ludwinowie koło Mińska Mazowieckiego na świat przychodzi przyszły polski działacz oświatowy i poseł czwartej i piątej kadencji II Rzeczypospolitej w latach 1935 do 1939. Wojciech Sosiński, nasz dzisiejszy bohater, był synem Marianny i Adama z Chrzanowskich.
Poseł, ukończywszy szkołę powszechną i kursy rolnicze w Sokołówku, wyniósł się z rodzinnego Ludwinowa, aby w 1914 roku przystąpić do Związku Strzeleckiego. Jesienią tego samego roku przeniósł się do Polskiej Organizacji Wojskowej. Natomiast w 1915 znalazł swoje miejsce w Legionach Polskich. Niestety, po wybuchu rewolucji lutowej Sosiński został wzięty do niewoli, a po wybuchu rewolucji październikowej został zwolniony. Po powrocie do ojczyzny poseł ponownie działał w Polskiej Organizacji Wojskowej.
W 1935 roku Wojciech Sosiński został wybrany na posła czwartej kadencji do Sejmu II Rzeczypospolitej Polskiej. Funkcję sekretarza Sejmu pełnił do 1938 roku. Działał w komisjach oświatowej, regulaminowej i samorządu stołecznego. W 1938 roku ponownie został wybrany na posła, tym razem do piątej kadencji Sejmu II Rzeczypospolitej. Politycznie Sosiński związany był z Obozem Zjednoczenia Narodowego. W piątej kadencji pełnił tę funkcję co w kadencji czwartej. Niestety, z powodu wybuchu II wojny światowej jako poseł został ewakuowany z Warszawy, skąd trafił do Hrubieszowa. Podczas pobytu w Hrubieszowie Sosiński wspierał finansowo uchodźców z środków, które posiadał jako prezes Komitetu Pomocy Zimowej dla Bezrobotnych. W październiku 1939 poseł powrócił na tereny Warszawy, by tam również z tych samych środków wspierać finansowo zubożałą i dotkniętą przez wojnę ludność Warszawy. Od 1939 do 1942 Sosiński posiadał własną działalność rolną w Ludwinowie. Często wracał też do Warszawy, by działać w konspiracji. Niestety, w styczniu 1942 roku Sosińskiego aresztowało gestapo. Po przesłuchaniu na Alei Szucha poseł został przetransportowany na Pawiak, a stamtąd przetransportowany do obozu koncentracyjnego Auschwitz w Oświęcimiu.
10 czerwca 1942 roku zmarł. Jego odznaczenia to Krzyż Oficerski Orderu Odrodzenia Polski, Krzyż Niepodległości oraz Srebrny, Złoty i Brązowy Krzyż Zasługi.